Jest rozchwiany, uzupełnieniem do publiczności. No i wystartował.
Tomasz Kuchar, Magda Lukas. Tomasz Kuchar to już prawdziwa legenda Barbórki, kierowca, który tutaj wielokrotnie zdobył w wyższym stopniu podium w czasie rajdu, ale także w klasyfikacji tego najważniejszego, bardzo prestiżowego, najbardziej prestiżowym w rajdowym kalendarzu w Polsce wydarzeniu, więc kategorii na Karowej. Jak będzie tym razem?
No ale już widać po pierwszych metrach, że Tomek ma swoją koncepcję na ten przejazd, że stawia wszystko na jedną kartę, bo ten tor jest troszkę inny, ta jazda jest troszkę inna, ale on zapewne zna możliwości, wie, jak przygotowany jest jego samochód. Myślę, że wie, co robi, aby osiągnąć tutaj jak najlepszy wynik. No, fantastycznie pojechała ta beczka pod górę i dużo będzie zależało od tego nawrotu na górze, tego przed ponownym spadaniem.
Wygląda to na razie bardzo dobrze. Gdybym miał postawić własne pieniądze, to postawiłbym te pieniądze na Tomka Kuchara. Bo wiele wskazuje na to, że patrzymy właśnie na kierowcę, który za chwilkę będzie nowym liderem rywalizacji na Karowej. Przypomnę, 2 minuty 18 sekund i 28 setek to jest na razie najlepszy rezultat. To jest rezultat Michała Ratajczyka i Jędrzeja Szcześniaka, którzy tu zaprezentowali się Mitsubishi Lancerem Evo 10. A Tomek, no jeszcze trochę, jeszcze kilkadziesiąt sekund i zobaczymy go na mecie, ale do tej pory ten przejazd wygląda absolutnie bezbłędnie, chociaż jak Michale wspomniałeś, rzeczywiście Tomek ma chyba swój własny pomysł, ale no przecież jest królem Karowej, więc ten królewski pomysł najprawdopodobniej będzie najlepszy.
Ostatnie metry, proszę Państwa, Tomek Kuchar! I jeszcze jedna beczka, no, od której też dużo zależy. Już tutaj w tym momencie od każdej beczki zależy wynik tej rywalizacji. Troszkę uciekło auto, ale jest.
2:16 560!
Nowy lider!